Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Alkatrii i właśnie mam delikatnego mindfucka, bo muzyka się wyłączyła, jak zacząłem nagrywanie, ale okej. Nie, nie wyłączyła się, zakończyła się. Moi drodzy, nagrywam to wieczorem, jak widzicie, wieczorem w piątek, no bo oczywiście w momencie, kiedy to oglądacie, albo kiedy przynajmniej ja to wrzucam, to jestem w pracy na 12-godzinnej zmianie. Ale oj tam, da się przeżyć, fajnie jest, fajna atmosfera, więc chociaż tyle, zapierdziel bywa niezły. Dzisiaj, jak widzicie, mamy trackera na sarny jako daily, ale nie tylko jako daily, bo tutaj mamy jeszcze łowczynię, która też chce, żebym zabił sarny, 30 saren łącznie, zarówno dla łowcy Wariana, jak i dla łowczyni Kerilsy. Więc dzisiaj myślę, że tak na chillu jest 21:09, więc powiedzmy, że 8 po zacząłem. Zarobimy troszkę na tym mięsku, bo czasem wypada więcej niż jedno. Więc liczymy, że od 8 po odcineczek powiedzmy trwa. Kiedyś go zaciukamy. Jeszcze przyjdzie okazja. No. Dzieje się, dzieje, jak zwykle ludzie mi przeszkadzają, ale przynajmniej na dworze nie jest głośno. O tej porze ciężko na to. Nie jest jakoś późno, jest po 21. Więc tak naprawdę też dużo czasu nie mam. Trzeba pójść spać niedługo i obudzić się 6:30 znowu. I do pracy jechać. Takie życie dorosłe, co nie? Przyjemnie. No ale cóż, no. Szczerze wolałbym bez weekendów tę pracę. To jeszcze byłoby spoko. I na tygodniu tam powiedzmy po 8 godzin taki standardzik bym wolał jednak. No ale póki co jestem zadowolony, bo powiedzmy, że jakaś kasa z tego będzie. No doświadczenie trzeba łapać. Co dalej będzie? Nie wiem, przekonamy się. Póki co ważne, że atmosfera jest w porządku. Przyzwyczajam się, dużo się uczę, więc jest fajnie. Fajny początek w nowej, powiedzmy, dziedzinie trochę. Bo jednak handel, bycie doradcą klienta i tak dalej, to nie to samo, co typowo marketing, do którego jestem przyzwyczajony, czy dziennikarstwo, do którego jeszcze bardziej jestem przyzwyczajony. Więc no, myślę, że to wszystko jasne. Ale no, jest jakaś ścieżka rozwoju, powiedzmy, do przodu ciągle. Aha, mam sarnią przebiegłość, okej, dobra. Ej, szybko idzie z tymi sarnami. Kurczę, myślę, że nie tylko to dzisiaj zrobimy. Zresztą to byłoby nie fair wobec was, żebym tylko to zrobił. By the way, moi drodzy, to jest Alkatria. Dla osób, które powiedzmy są tutaj świeże, Jeśli ktoś się dopiero pojawia, powiedzmy, bo może tak się wydarzyć, że ktoś dopiero trafił na ten filmik. Alkatria, powiedzmy takie a la Margonem 2.0 trochę. Ja już trochę odcinków z tego nagrałem, więc jeśli jesteś tu pierwszy raz, to cofnij się trochę, zerknij u mnie na kanale, bo jest tego dużo, już chyba 56 odcinek to jest, jeśli się nie mylę. A Margonem 2.0, czemu 2.0? Bo jest tu o wiele więcej funkcji. Jak widzicie, zbieram drewno, walczę z mobkami, potworki się przemieszczają, co jest też ciekawym motywem. Jest crafting, ulepszanie, jakiś procent szans na ulepszenie, coś tam. Są ciekawe rodzaje eventów, sezony. To nie do końca eventy, ale powiedzmy, że na ten moment nie ma nic bardziejszego, jeśli chodzi eventowo, około eventowo. Ale jest fajnie i gra jest polska i w fazie rozwoju, więc gorąco polecam. W dodatku macie towarzysza, jak właśnie widać, że mój awansował. Możecie go sobie oczywiście wzmacniać, levelować i tak dalej, i tak dalej. Wiecie co? Ja sobie chyba sprawdzę, czy już mogę Kosui włączyć. Wyłącz, włącz. Jest Kosui, bo Kosui miała jakieś umki, moi drodzy. Jeszcze zerknijmy. Aha, brak informacji, ale ma jakieś coś tam, coś tam. Rasa Tytani, związanie dusz. No dobra, zobaczymy, co nam da Kosui. No, ale wracając do tematu. Polska gierka w fazie rozwoju, więc słuchajcie, mają tutaj tak naprawdę fani, gracze duży wpływ na rozwój tej gierki. Sam się przekonałem, administracja jest po prostu złota, wspaniała. To jest. No dobra, nieważne. Administracja jest wspaniała, można sobie fajnie z nimi pogadać, pośmieszkować na kanale głosowym. Na ich Discordzie oczywiście. No i też robią rzeczywiście co jakiś czas takie konsultacje, co według graczy powinno się w grze zmienić, udoskonalić i tak dalej. No to według mnie naprawdę fajna forma takiego działania i tak dalej, tego dowiadywania się, tego researchu i w ogóle, gdyż mamy rzeczywisty wpływ na grę. Wiadomo, no byle głupiej prośby nie przepuści administracja, bo bywają głupie prośby, nie wiem, dajcie mi milion expa za sarnę, albo weźcie, dajcie mi admina. To nie, to byłoby głupie, ale to, że administracja w ogóle patrzy na to, co gracze proponują i nie mają wywalone, nie są typowo tak, nie wiem, wycofani od społeczności, to jest mega. Bardzo duży plus. Więc mocno polecam, pozdrawiam was zresztą administratorzy, pozdrawiam. Nie wiem, czy Gitów w sumie mnie ogląda, wiem, że Szynkacz mnie ogląda, wiem, że Kartoflowi się zdarzy, więc bardzo serdecznie was pozdrawiam. Resztę zresztą też. Aha.
Zbliżamy się do końca questa. Przy okazji zachęcam, żebyście z linka mojego skorzystali, który jest w opisie, do założenia konta w Alkatrii, ponieważ po dobiciu 25 poziomu dostajecie walutę premium. Ja także nagrodę za was, więc wspieracie i siebie, i mnie. Więc to jest fajny myk. Ach, tak od zera ją levelować, to jest przykre trochę. A więc gorąco polecam. Przy okazji wyszukajcie sobie już w zakresie Alkatrii, ponieważ Alkatria ma swojego Discorda, swoje sociale, na bieżąco gdzieś tam Instagram, Facebook i tak dalej, wszystko możecie przeglądać, bo tam będziecie najbardziej na bieżąco, jak się tylko da. Ja wam co nieco mogę tutaj sprzedawać jakieś info, dopóki sam jakieś będę dostawał, prawda? O jakichś nowościach, o jakichś tam zapowiedziach, planach albo zastanowieniach się administracji. Jak będę się tylko o czymś takim dowiadywał, to ja wam chętnie to przekażę. Ale no nie będziecie bardziej na bieżąco chyba niż kiedy zaobserwujecie sociale Alkatrii. Nie, nie płacą mi za to. Tak naprawdę nic z tego nie mam, że ich zapromuję. Więc to nie jest tak, że ja tutaj na zasadzie współpracy i tak dalej mam przyciągać graczy. Nie. Zresztą administratorzy mówili, że nawet niekoniecznie tak trzeba przyciągać, jak bo mają trochę zapierdzielu, bo administracja nie jest jeszcze wielka, rozbudowana. I mają trochę zapierdzielu. A więc przyciąganie tutaj jeszcze graczy w sumie dodaje im roboty i daje jakiś nacisk na nich. Ale to już ja i tak zachęcam, bo jest fajnie. Zróbmy sobie jeszcze kłody, co? Bo ile ja tutaj gram? Dobra, no wyleciało mi z głowy, o której zacząłem. 8 po. No to krótko. Króciutko. Więc jeszcze sobie chociaż te sosny zetniemy. Tam były chyba sosny koło saren. A przy okazji z nimi jeszcze chwilę powalczymy. Chociaż nie daje nam to jakiegoś expa i tak dalej. O, tu jest sosna. Co się będę. Jak już jest pod ręką, to nie będę wybrzydzał. Więc jeśli ktoś tu jest pierwszy raz przy okazji, patrzcie, tak to się robi. Ej, właśnie, ja mam coś zasadzonego. Ja mam coś zasadzonego i ja mam motyki. To pójdziemy sobie jeszcze na koniec, jak oddamy te sosny, pójdziemy sobie zobaczyć moją sadzonkę, bo to kurde już parę dni chyba tam jest, ja ciągle zapominam o tym. No ale dobra. 15 sosen musimy ściąć. Czy my coś jeszcze tutaj mamy? No na miejscu nie widzę, więc lecimy w lewo. Na południowe klify. I tutaj, o, widzicie, już na dzień dobry dwie sosenki nas przywitały, nawet klon jakiś. Żyć nie umierać. Właśnie, zestawy rębacza dostałem jakieś wcześniej.
Klon, palma, mniejszy zestaw, palma, odbija mi, baja. Palma mi odbija. Tak było. Pole z surowcem zużyte, kolejna sosenka. Matko, jest taka piosenka harcerska sosenka. O nie, ej, a nie, dobra, to klon zacząłem ścinać. Już myślałem, że tak szybko się ściął i po prostu tak po jednej to nutce zgadują, jaka to melodia, co nie? Sorry, zerkam w telefon, ale co chwila ktoś się do mnie dobija i tak wolę mieć pewność. Dzisiaj jest 6, czyli dla was jest 7. A wiecie, co to siódemka? Siódemka to moja ulubiona liczba, yeah! Więc no. Więc jutro dla was dzisiaj fajny dzień, tak? A skoro jutro siódemka, a ja wciąż jestem początkujący w nowej pracy, to znaczy, że jutro będzie dobry dzień. Zobaczymy pod jakim kątem, czy pod kątem tego, że fajnie będzie mi się sprzedawało, że fajnie będzie w pracy, fajna atmosfera, czy że sobie odpocznę, bo na przykład będzie się mało działo. Sam nie wiem, co lepsze. Szczerze, jak mam dużo klientów, to jest fajniej. To jest fajniej, bo mam co robić i szybko mi czas leci. Więc w sumie to wolę chyba dużo klientów. Ale mniej biegania na przykład na magazyn. <laughs> O matko, na magazynie. Albo wymiana ekspozycji, czyli jak sprzedałem na przykład dzisiaj telewizor, który wisiał na ścianie, to musiałem przynieść drugi na jego miejsce, wszystko przygotować pod niego, podłączyć go, zaprogramować, wszystko. Wiecie, ile to czasu zajęło? A jeszcze w trakcie jak go programowałem, to chyba dosłownie z 10 klientów obsłużyłem. Masakra. No ale cóż. I tak jest fajnie. Ważne, że atmosfera jest fajna, że z fajnymi ludźmi pracuję. To się mocno dla mnie liczy. Skąd pracowałem w telewizji wcześniej, to gra to dla mnie dużą rolę, bo tam mnie nauczyli tego, że przy fajnej atmosferze to nawet jak jest zapierdziel, to da się. Zawsze się da. Dobra, moi drodzy, nie widzę tu sosny, a jeden kawałek nam zostało, jedna kłoda. O, widzę tutaj. Zetniemy więc tę sosnę. <clears throat> A potem idziemy ją oddać i sprawdzić, jak tam nasze plany. Dobra, nie będę jej ścinał całej. I tak jesteśmy już ponad miarę. Więc lećmy tutaj. Wow, w ogóle jak patrzę na tę minimapkę, ona jest taka pusta, taka się pusta wydaje w porównaniu z tym, ile ja tutaj mam rzeczywiście na samej mapie. To jest wow. No ale oj tam. Dobra, lecimy przede wszystkim tu. I ciekawi mnie właśnie, bo mam kupione motyki, które zwiększają szanse na to, że dostanę więcej tych kwiatków, które sadziłem, a za odpowiednią ilość będę zarabiał bodajże czerwone grosze, jeśli się nie mylę, jeśli dobrze pamiętam instruktaż administracji, bo dopytywałem ich tam na Discordzie. Łatwiej jest jednak, jak ktoś ci coś dopowie, prawda? O, epickie moby.
No, dobra. To oddaliśmy. Czyli co? Asgard. Nawet nie tak Asgard jak kurde. Jest. Ale dobra. Tu wyspa rozbitków. Tajemniczy namiot. Tu. To nas interere. No, ładuj się. Dawaj. No. I teraz tak. <clears throat> Motyki. Tu są. Czy ja mogę to wrzucić? Nie mogę. Pamiętajcie, motyka to nie narzędzie. Dobra, mamy motyki i uwaga. Okej, zebrałem dwa bufony. Tak tanio? Spoko. Za 10 koła. Jak ja dzisiaj stówkę zgarnąłem. To kupmy sobie tego więcej. Albo nie, później, jak będę miał kolejne zbiory. Tak, bo tutaj mam teraz dwie roślinki, słuchajcie. I jak mam te roślinki w odpowiedniej ilości. O. 4 czerwone grosze za 60 takich samych posiadanych przedmiotów. Czyli w skrócie, jak będę miał 5 tych pól uprawnych i je wszystkie obsadzę, z każdego jeśli zgarnę 2, to mam łącznie 10, prawda? Więc 6 razy muszę to obsadzić i mam 4 czerwone grosze. To jest fajna walutka. Za nie można kupować coś fajnego i to jest szczerze, kurde, dość tanio, więc zajebioza. Nie będę narzekał. No dobra, moi drodzy, to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał taki lightowy, powolny odcineczek. Powiedzmy, że jeszcze w miarę taki instruktażowy dla gdyby się nowe osoby pojawiły tutaj. A dla stałych widzów pozdrowionka, moi drodzy. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie tego tylko więcej. Do zobaczenia, cześć!